Cześć, nazywam się Krzysztof Wękowski i witam Cię w kolejnym odcinku poradnika Gusma Home. W tym materiale podpowiem Ci, jak dobrze i bez przykrych niespodzianek wybrać dla siebie sofę z funkcją spania. Temat okazuje się niełatwy, bo nie tylko rozróżniamy aż około sześciu podstawowych typów takich sof, to jeszcze podejmując decyzję powinniśmy uwzględnić naprawdę sporo niuansów cechujących każdy z jej typów. Z tego odcinka dowiesz się zatem, co jest ważne przy wyborze sofy z funkcją spania, poznasz sześć najczęściej spotykanych typów tego rodzaju mebla, ich konstrukcję i zasadę działania. Dowiesz się, jakie wady i jakie zalety ma każdy z opisywanych typów. Podpowiem Ci również, kiedy wybór danego mebla będzie dla Ciebie optymalny. Zapraszamy! Co jest ważne przy wyborze sofy z funkcją spania? Wybór sofy do spania to niestety zawsze kompromis pomiędzy kilkoma aspektami funkcjonalnymi i estetycznymi. Kiedy więc dokonywać będziesz wyboru swojej sofy spośród systemów, o których zaraz Ci opowiem, zwróć szczególną uwagę na kilka kwestii. Jakie to kwestie? Codzienne czy okazjonalne spanie? Chyba najważniejszą rzeczą, dlatego od niej zaczniemy, jest to, czy takiego mebla potrzebujesz do codziennego czy okazjonalnego spania. To kluczowy czynnik wyboru, ponieważ o ile na zakupionej sofie ty czy twoi goście prześpicie się raz na kiedyś, priorytetem będzie wtedy bardziej wygląd i wygoda sofy na co dzień niż poziom jej komfortu, kiedy to jest rozłożone i tylko chwilowo pełni funkcję spania. Jeśli jednak masz taką sytuację, że mebel ten musi służyć tobie jako sofa za dnia, a jako łóżko każdej nocy, tu należy zwrócić szczególną uwagę na komfort spania po rozłożeniu i co ważniejsze, jak długo taki komfort się utrzyma. Wiele systemów, o których zaraz powiem, cechuje się bowiem stosunkowo szybkim zużyciem i wygoda tak, takiego użytkowania znacznie zmienia się z upływem czasu. Mebel się zapada, sprężyny wyrabiają, a pianka traci swoje właściwości. W takim przypadku rozczarowanie przychodzi dopiero po kilku miesiącach. Pojemnik na pościel. Na to również zwróć uwagę, szczególnie jeżeli szukasz sofy do codziennego spania. Pojemnik na pościel może okazać się kluczowym komponentem. Nie każdy system rozkładania sofy, o czym zaraz się przekonasz, pozwala na upchanie w nim również pojemnika na pościel. Te możliwości różnią się dla sof prostych oraz tych z zastosowaniem szezlonga.
Miejsce w pomieszczeniu. Każdy z systemów, który będziemy omawiać, w różnym stopniu ingeruje w przestrzeń Twojego pomieszczenia. I znowu, jeśli wybierasz sofę do spania okazjonalnego, nawet lekkie przesunięcie mebli, na przykład stołu, nie będzie kłopotem, jeżeli sofa po rozłożeniu zajmuje zbyt dużo miejsca. Jednak jeśli miałbyś takiego przemeblowania dokonywać codziennie, warto dobrać taki typ sofy, który w tym aspekcie nie będzie dużym obciążeniem. W porządku. Wiesz już, na co zwrócić uwagę przy wyborze sofy z funkcją spania. Poznaj teraz sześć różnych typów takich systemów, aby świadomie zdecydować, który będzie dla Ciebie najbardziej optymalnym wyborem. Typy sof z funkcją spania. Każdy z takich systemów to pewnego rodzaju wypadkowa, a często i kompromis pomiędzy parametrami wyglądu, wygody, użytkowania i trwałości. Opiszę dla Ciebie każdy z nich i opowiem o wadach i zaletach danego systemu. Postaram się też każdy system podsumować, dla kogo jest on optymalnym wyborem. System D L jest bardzo prostym i popularnym typem rozkładanej sofy. Polega na zdjęciu poduszek oparciowych, wysunięciu siedziska oraz położeniu oparcia. Po rozłożeniu siedzisko oraz oparcie tworzą powierzchnię spania. Zalety tego systemu. Po rozłożeniu zajmuje niewiele dodatkowego miejsca. Pod siedziskiem znajduje się pojemnik na pościel, a rozkładanie jej jest proste i szybkie. Wady takiego typu sofy? Brak oddzielnego materaca. Zastosowane w sofie wypełnienie w siedzisku oparciu po rozłożeniu zachowuje poziom twardości dla funkcji spania. Zatem dla niektórych osób może to być powierzchnia zbyt twarda dla komfortowego snu. Z tego samego powodu brak osobnego materaca po rozłożeniu mamy do czynienia z linią rozdzielającą obie części, co po jakimś czasie użytkowania może powodować różnicę poziomów w powierzchni spania. Kiedy system D L jest dobrym wyborem? Jest to system do spania codziennego. Po rozłożeniu nie zajmuje dużo miejsca i sprawdzi się w pomieszczeniach małych, mniej ustawnych lub w małych pokojach. Pamiętajmy jednak, że system D L będzie cechował się nieco mniejszą trwałością i zużyje się nieco szybciej niż sofa z niezależnym materacem. System KLIK-KLAK to najszybszy sposób rozkładania sofy. Niektórzy pamiętają jeszcze tradycyjne wersalki, w których go stosowano. Czynność rozkładania ogranicza się do uniesienia siedziska, przyciśnięcia go do oparcia do momentu, aż usłyszymy charakterystyczny dźwięk, który sygnalizuje, że możemy już opuścić tę część.
Zalety tego systemu. Podobnie jak w poprzednio omawianym systemie, na pewno pojemnik na pościel pod siedziskiem to zaleta. Szybkie i łatwe rozkładanie również. Taka sofa zajmuje też mało dodatkowego miejsca po rozłożeniu. Wady. Zintegrowane sprężyny z czasem mogą się wyrobić i wydawać nieco uporczywy dźwięk. Mebel z tą funkcją spania również szybciej się zużywa, ponieważ tę samą powierzchnię eksploatujemy zarówno siedząc na niej za dnia, jak i podczas spania. Komu polecamy? Raczej tym, którzy będą korzystać z funkcji spania okazjonalnie. Będzie to też dobre rozwiązanie dla mniejszych pomieszczeń ze względu na małą ilość miejsca, którą zajmuje zarówno przed, jak i po rozłożeniu. Zwykle są to sofy tańsze, dlatego też będzie to opcja dla tych, którzy poszukują rozwiązań bardziej budżetowych. System belgijski, zwany również Sodaflexem. Porównać go możemy do systemu łóżek polowych. Aby rozłożyć taką sofę, należy zdjąć poduszki oparciowe i siedzeniowe, wyciągnąć ukrytą pod siedziskiem konstrukcję i niejako ją rozwinąć. Ta rozwijana część wyścielona jest już materacem. Zalety. Jest to system z niezależnym materacem, to, co zdecydowanie zwiększa komfort podczas snu, ponieważ siedzisko i oparcie są niezależne od funkcji spania. Zwiększa to również komfort siedzenia. Wady. Pojemnik na pościel występuje jedynie w opcji z szezlongiem, więc w sofie prostej musisz obejść się bez takiego pojemnika. Materac w tym systemie jest dość cienki. Dla kogo to optymalny wybór? To dobre rozwiązanie zarówno do okazjonalnego, jak i codziennego spania. Polecamy ten system do salonu, gdzie komfort siedzenia jest na pierwszym miejscu. Z racji zastosowanej konstrukcji eksploatacja sofy za dnia nie wpływa na komfort części, na której śpimy. Przy tym systemie jest również możliwość zastosowania wysokich nóżek, co pozwala nieco ukryć fakt, iż ta sofa jest sofą rozkładaną. Należy jednak pamiętać o dodatkowym miejscu, które sofa zajmuje po rozłożeniu. System PUMA to ulepszony system D L. Aby rozłożyć sofę z tym systemem, należy zdjąć poduszki oparciowe, a następnie wysunąć siedzisko. Druga część łóżka wysuwa się już sama, zrównując obie części ze sobą. Jakie ma zalety? Na pewno obszerne miejsce do spania, które w wersji z szezlongiem tworzą jedną dużą całość. Rozkładanie jest proste i szybkie oraz nie wymaga kontaktu z podłogą, co mogłoby z czasem pozostawiać na niej pewne ślady. Kolejną zaletą jest to, że jedna część, ta wysuwana, nie jest obciążana, kiedy sofa jest złożona. Opcja narożnikowa umożliwia występowanie w tej konstrukcji wygodnego pojemnika na pościel.
Jakie ma wady? Nie można pominąć faktu, że jedna część wykorzystywana w powierzchni spania użytkowana jest jako siedzisko, kiedy to sofa jest złożona. Taka sofa składa się z kilku segmentów. Po rozłożeniu powierzchnia do spania może być mniej komfortowa, tworząc nierówności. Pojemnik na pościel występować może jedynie w większych konstrukcjach w opcjach narożnikowych. Dla kogo system PUMA? To typ sofy przeznaczony do pomieszczeń o różnej wielkości w zależności od tego, czy zdecydujemy się na opcję sofy prostej czy narożnikowej. Jest to system odpowiedni do codziennego, jak i okazjonalnego spania. Jednak w przypadku korzystania na co dzień rozważałbym model z siedziskiem bez podzielonych segmentów, tak by po rozłożeniu powierzchnia spania nie miała dodatkowych wgłębień. System DELFIN jest najpopularniejszym systemem w nowoczesnych sofach. Rozłożenie takiego narożnika jest proste i szybkie. Polega na wysunięciu wózka, a następnie podciągnięciu leżącego na nim materaca do góry. Zalety tego systemu. Przy zastosowaniu go w opcji sofy prostej bardzo łatwo i szybko się go rozkłada. W połączeniu z narożnikiem powstaje całkiem spora przestrzeń do spania. Opcja z szezlongiem daje nam możliwość ulokowania tam pojemnika na pościel. Wady? W połowie śpisz na tym, na czym siedzisz. Powierzchnia spania nie jest równa, ponieważ jej części stanowią siedzisko sofy. Często wysuwanie wózka może też powodować powstanie śladów na podłodze. Dla kogo? Raczej do okazjonalnego spania. Świetnie sprawdzi się w pomieszczeniach mniejszych, zarówno w wersji prostej, jak i narożnej. System włoski. Myślę, że śmiało można o nim powiedzieć, że to system dający największy komfort spania. Polega na rozłożeniu niezależnego materaca schowanego pod siedziskiem. Wystarczy jeden ruch, a spod siedziska wysuwa się pełnoprawny materac. Jak widzisz, wygląda to trochę jakby wywrócić sofę na drugą stronę. Jakie są zalety systemu włoskiego? Bez wątpienia niezależny materac stanowiący jedną całość, co daje efekt najbardziej zbliżony do klasycznego łóżka. Mamy tu w oczywisty sposób niezależne elementy pełniące funkcję siedziska, co znacznie wydłuży ich żywotność, a ewentualne deformacje nie wpłyną na komfort spania. Wady. Jako wadę tego rozwiązania wskazałbym dwie rzeczy. Ilość miejsca, jaką zajmuje sofa po rozłożeniu oraz brak pojemnika na pościel, który jest możliwy do zastosowania w takiej konstrukcji, ale jedynie przy opcji z szezlongiem.
Dla kogo zatem jest ten system? Zdecydowanie dla tych, co szukają największego możliwego komfortu do codziennego spania. Zastosowanie wysokich nóżek pozwala również niemal całkowicie zamaskować fakt, iż ta sofa jest sofą rozkładaną, co czyni ją równie designerską, co opcję bez takiej funkcji. Mam nadzieję, że pomogłem i będzie Ci łatwiej wybrać odpowiedni typ rozkładanej sofy dla siebie. Pamiętaj, aby dokonując wyboru uwzględnić takie czynniki jak częstotliwość korzystania z funkcji spania, miejsce, jakie sofa zajmuje po rozłożeniu, na ile potrzebujesz pojemnika na pościel, no i nie zapominajmy również o walorach estetycznych, szczególnie jeżeli sofa znajdzie się w Twoim salonie. Zapraszamy też do nas, do salonu Gusma Home. Chętnie pomożemy przy każdym wyborze dowolnego typu mebla tapicerowanego. Do zobaczenia.